Jest.
Najbardziej obronny pies na świecie.
Co jest obronnego na świecie ten pies?
Tak, to jest najbardziej obronny piesek na świecie.
Ten malutki pies?
Tak. Jest.
I? Cześć, maluszku.
Zadowolony.
Cześć.
No fajne, takie małe.
Uuu.
To Iza taka zakochana w tych kwiatkach tak nazywała.
O, a tu kwiatki ładne.
Jak tu pachnie? A to te, nie wiem, co to jest, ale magnolia, tak?
To magnolia.
Magnolia, tak?
Magnolia.
Zaiste. Podążajmy dalej ku temu odległemu punktowi. Tak?
Z góry założonemu.
Tak. <clears throat> To jest nasz cel na dziś.
Nie wiem, jak to wiesz, ona w ogóle była schorowana, że tam miała
<clears throat>
Cel na razie nieosiągalny,
problemy zdrowotne.
No na razie nie.
O, tego tu nie było.
ale poczynimy starania.
No było ze 3 lata temu.
A dzisiaj jakieś święto, że flaga tutaj.
Ale
No bo właśnie Dzień Flagi.
A, wczoraj był święto.
Drugiego był Dzień Flagi, a trzeciego był Dzień Niepodległości.
Dokładnie tak.
Garaż najważniejszy.
O, tu ładny domek.
Ładne, ładne drewienko, bo tu wiesz, to zaraz trzeba będzie malować.
Pięknie, ale ciekawe proporcje, co? No.
Garaż jest mniej więcej, nawet większy chyba, szerszy, dłuższy.
No. Ładne to. Zobacz, Aneta, jaki ładny.
Całe życie tych marzeń miałem.
Co?
Zobacz, jaki ładny dom.
O, pokażę wam piękną chatę.
Samochody potrzebne.
Taki samochodowy dom. <laughs>
Tak.
To jest dom przy garażu.
Tak, dom przy garażu. Ulica Łąkowa 26D, Komornica.
Może to jest tylko po prostu warsztat
Yes.
Tak, to jest stróżówka przy garażu.
samochodowy. Stróżówka.
<laughs> Oj, tata by się uśmiechnął, a to...
Nie masz czego.
<laughs>
<laughs>
Co to ma być?
Tam, tam, taram, tam, tam.
Dzień dobry.
Ło? Więc tak, wędrujemy sobie ulicą trzecią za przewodniczką Urszulą Korn.
Tak, tak, tak.
Co nam powiesz, Urszulo, dzisiaj? W dzisiejszym odcinku podróżuję w kaloszach.
Tak.
Tak. Więc co?
Podróżuję w kaloszach, paniusiu.
Tak. No i
Oprowadzam was po uliczkach.
co tutaj można ciekawego zobaczyć w tych okolicach?
No zobacz, no rozejrzyj się, paniusiu, martwe drzewka.
Aha, żywych nie ma. No.
Żywe też są.
Też są.
No.
A jednak.
Kanałki, wodę.
Kanałki, tak.
Przyrodę, ptaszki, kukułki, dzięciołki, wiewiórki.
O.
No.
Widać
Łono przyrody.
szata zwierzę... Oj. <laughs> Jak to powiedzieć?
Flora i fauna.
O, tak, wyjaśnij mi to z ust.
Flora i fauna.
Dokładnie. Flora i fauna nie są w tych okolicach zaburzone.
Zobacz, jaki domek dla pieska. Widzisz, jaki domek dla pieska albo dla malucha?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry. Mili kulturalnie ludzie, którzy mówią dzień dobry.
Tak. Grzecznie kłaniają się, mówią dobry dzień, dobry dzień.
Tak. <laughs> Dobry dzień.
To na Ukrainie tak mówią, dobry.
Mluwicie czeskim? Ano.
Ano.
A na Ukrainie to też mówią tak, dobry dzień.
Nahoj.
No.
Nasledanu.
Tak. Podsumowując, tak. <laughs>
No.
Abstrahując od tematów ogólnych, pomijając
Dzień dobry.
Dzień dobry.
przejściowe kataklizmy, ślicznie, epicznie, cylindrycznie dochodzimy do wniosku, że kilo kitu kosztuje 3 zł.
Kit jest bardzo drogim przedmiotem.
Artykułem.
Tak. O, jak ładnie pachnie węgiel z kopalni.
Pachnie bytom.
<laughs> Tak.
Aha, Lesiu, naszykowałeś ten węgiel drzewny tam do grilla?
No jest.
Jest.
Nasykowałem, nasykowałem.
Jest of course.
Bo będziemy niedługo pakować bagaż.
Powiedz coś dziadku.
Nie wiem, co mam powiedzieć. Zatkało.
Zatkało.
Kakao.
Kakao. Tak.
To tak jak u kiepskich.
No.
Oglądasz Świat Kiepskich?
No, coś tam widziałam.
To tak prześmiewają, wiesz, te wszystkie nasze wady narodowe.
O, no. No, to fajnie.
To kamerka czy aparat?
Kamerka.
Jedno i drugie.
Wszystko będzie udokumentowane.
O,
Co zamy do kupy?
No.
nie da się wykręcić.
Oj, nie da się, nie da się.
Nie da się. Wszystkie słowa użyte teraz będą wykorzystane w przyszłości przeciwko tobie, więc nic się nie ukryje.
I prokurator mnie weźmie za łeb.
<laughs> Dokładnie. Wsadzą cię do kicia.
Nie tylko za łeb.
Do kicia z kotami.
Tudzież za inne części ciała.
O, patrz, furtkę ktoś otworzył, widzisz, do sprzedania. O, działka do sprzedania.
O, nie zabieraj nikomu choinki.
<laughs> Wchodzimy, wbijamy <laughs> na party.
Nie, no coś ty. Nikomu nie wejdę.
O, to chyba wyleciało tamto.
Tak.
Jest ogłoszenie. A tam rodzice w oddali są, zapomnieli o otaczającym ich świecie i pogrążyli się w miłości romantycznej.
No. W rozmowie.
Po tylu latach to bardzo rzadkie zjawisko, ale jednak występuje w przyrodzie.
Medytacja. <laughs> No.
No.
Papuszki nierozłączki na całe życie.
Dokładnie, już na całe życie.
No.
Ach, jakie to romantyczne.
Na całe życie się związują. To tak jak na przykład łabędzie się związują na całe życie.
No. No i takie jakieś ptaszki też.
No, bociany.
No.
Jak
Jak jeden umrze, to już ten drugi też umrze.
No, widzisz?
Kiedyś na pewno. <laughs>
O, Justynki nie ma,
No.
No.
nie przyjechała. Wiecie co?
Ha.
Siemię z głodu.
O. Pora na obiad.
Na obiad, tak, bo już po pierwszej. Tak, pora już na obiadek.
Ale mi się obiad.
Na ten obiad.
Głód, głód.
Cudzego mnie ugotował, a swojego mnie jadł.
No.
Nie, swojego mnie ugotował, cudzego mnie jadł.
Aha. <laughs> Podsumowując, dziadku,
Podsumowując, reasumując powyższe, dochodzimy do wniosku, do konsensusu, tak.
konsensusu całej sytuacji, iż dana sprawa jest przeterminowana.
Tak, i trzeba się nad nią pochylić.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie tak. A więc teraz pójdziemy sobie na rodzinny obiad.
Tak.
Później co?
Potem wycieczka.
Później będziemy pić napoje bezalkoholowe.
Tak, zatrzymamy się w Markpolu, kupimy napoje, ziemniaki, pieczywo na
Mark Pol.
Aha.
imprezę będę miała.
A więc to jest nasz cel życiowy. Zjeść i przeżyć. Tak.
Może będzie koperek.
Tak, bo to jest jeden z podstawowych funkcji.
O, muszę zapisać pytanie nie ma.
O,
O, już SMS.
wiem kto nawet.
Co?
Pokaż wiadomość. Dziadek. A, Mikołaj do mnie. Ale tutaj może się uda.
Dzwonimy gdzie? Do Izy. Uuu, gdzie ta Iza? O. Tak, dziadek zamyślony.
No bo czekam na sygnał. Jakoś tak wolno się. O, ona nie wzięła telefonu.
Teraz poczta. No nic, no próbowaliśmy do ciebie zadzwonić, ale no, takie życie jest.
Nie ma przy sobie telefonu. Zostawiła gdzieś telefon i
I ślad po niej zaginął. A my teraz idziemy się narąbać, haha. <laughs> No, zjemy sobie jakąś pierś z kurczaka w jakimś sosie i popijemy lemoniadę. Tak, tak. Więc do zobaczenia. Widzimy się po reklamie. <laughs> Piękny film. Ja to lubię tak. Jak mam wenę, to fajne filmy nawet wychodzą.
tarczę do metalu też przywiozę. Tak muszę kupić trochę tych tarczy, bo mam mało mam.
No i co, dziewczynki?
Pojedli, popili.
Teraz można się rozłożyć, tak.
A kiedy zaśpiewamy?
Właśnie, no.
A dropsa brałaś?
Brałam, brałam, toś to 6. godzina już.
I tak.
Louis takiego psa złapał.
Oj, przy ognisku i przy grillu to
Takiego samego, takiego złapał.
na razie to To na razie to jest pierwsze nasze spotkanie, takie początki, jeszcze tak jesteśmy onieśmieleni, ale jak się drugi raz spotkamy, to będzie weselej, a już za trzecim razem to już
To zielony mosteczek, pójdziemy, mamy śpiewnik specjalny.
będziemy się bawić. Ustawimy jakiś sprzęt, żeby było wesoło, muzyczny.
Biławianki rzucały do wody.
Tak. Anetka będzie obsługiwała ten sprzęcicho. Ach ty.
I
Ale bo będzie ten filmować.
tak. Już to robię. <laughs>
Pazurek brudny.
No.
Jesteście śpiący? Główka nie boli?
Chodź tam coś.
Grzesiu, jak tam twoje zatoki?
Nie, wiesz, wszystko mi przeszło.
A gdzie ty chcesz iść?
Chodź, chcę cię na pole wyprowadzić.
Ojej, ja nie mam siły, ja się tak najadłam.
No to właśnie musisz się ruszyć trochę.
To taczkę jakąś skombinuj.
Przejdź się, Ewa, troszeczkę na
Chodź, chodź.
Poruszyć się to jeszcze trochę będzie.
spacerek, taki mały spacerek.
Ojej.
Spalić trochę tych kalorii.
Dajcie spokój, nie dla mnie takie jedzenie.
Dziadek racji, przejdź się na spacer.
Odsuń się.
No. Ja też lubię tak czasami pochodzić, pospacerować.
Oto zrzucimy na
Masz pani iść?